Powiedz więc, które z tych dzieł wyszło spod pędzla Edwarda van der Huya, mistrza z Mariboru?
Pytanie. No przecież, że ten kupiec z perłą.
O, no proszę. Kto by się spodziewał? Pozwól na chwilę na bok. Wybacz tę impertynencję. Myślałem, że jesteś ignoramusem pokroju Vivaldiego. W ramach przeprosin zdradzę ci tajemnicę. Na aukcji będzie do kupienia płótno Van Roga. To malarz szerzej nieznany, ale ma zagorzałego fana w postaci Markusa Hodgesona, właściciela księgarni przy Nowigradzkim Rynku. Sprzedasz mu ten obraz z kilkukrotnym przebiciem.
Dzięki.